Witajcie, moi młodzi. Witajcie, rodacy, Polacy, bracia i siostry. No znów mam bardzo nielubiany temat. Mam na myśli technologię, którą, którą próbuje nam wcisnąć wielkokoncerny, które będą czerpać zyski niesamowite z naszego cierpienia i z naszej wygody, której my sobie sami dokąd zaserwujemy. No, no bo wiadomo, sami to sami, no, bo wiadomo, pięć G to taka wygoda. Co dwieście metrów będzie stał maszt, który będzie emitował bardzo silne promieniowanie, tylko po to, żeby każdemu dogodzić, żeby każdy miał wygodny internet. Tylko nikt nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo będą to opłakane skutki uboczne. Rak mózgu, glejak, demencja, Parkinson, co tam jeszcze? No i jakieś szerokiej maści inne choroby. W Izraelu za podstawienie masztu pięć G grozi piętnaście lat więzienia, a mają to zaostrzyć do dożywocia. To, w, to dlaczego my, zamiast iść krokiem jak w Izraelu, czy za podstawienie masztu powinno się wsadzać pracowników i koncerny do paki na piętnaście lat, to u nas się legalnie to przypycha. Według informacji w projekcie ustawy ma być coś takiego, że firma zajmująca się stawianiem masztów będzie miała odgórne zezwolenie na budowę. Tam, gdzie im się kurde spodoba, tam będą stawiać ten. I nie będą musieli nikogo pytać. Dziwne, prawda? A ja, przeciętny Polak, żeby zbudować dom, garaż lub cokolwiek, muszę iść oblatać wszystkich urzędasów, których w Polsce jest po, ponad osiemset tysięcy, które są utrzymywane z podatków przeciętnego Polaka, tak zwane ha-, haracze, a oni sobie lekką ręką, nie to, że będą, będą się budować, gdzie im się żywnie podoba, to jeszcze my za to finansujemy i jeszcze będziemy się z tego cieszyć, że nas wybijają jak muchy. No jak to? Ludzie, jak my tak możemy sobie na to pozwalać?
Plują nam ewidentnie w twarz. Technologia Huawei z Chin. Oni doprowadzą do kontroli absolutnej. My jesteśmy po prostu, jednym słowem, królik, królikami doświadczalnymi. Wybijają. A nasz rząd? Hmm. Zezwala dosłownie na wszystko. Wszystko. Nie ma, nie ma, no nie ma znaczenia, czy to PiS, czy to P O, czy POKO, czy to Nowoczesna, yy, czy to Kukiz, to jedna i ta sama banda złodziei, którzy obiecują Polakom gruszki na wierzbie. A Polacy to łykają i takie łachudry przy korycie robią z nami co chcą. Ale nie przedłużając, zobaczcie, w Ameryce przy szkole postawiono maszt pięć G. Chwila, moment, kurde, i dwie, dwóch uczniów zachorowało na raka. Chwilowa interwencja i już cała Ameryka wrze. Interweniuje. Posłuchajcie tego dokładnie.
School in Ripping claim the tower could have exposed their kids to harmful radiation. Sprint says the tower is safe and has operated well below federal safety limits, but the company turned it off anyway and plans to move it to a new location. Carter Evans spoke to the families at the center of the controversy.
My son missed growing up with his friends. My son lost all of his hair. It's not something that I wish on anybody to watch their child go through what our children have gone through.
Kelly Prime's son Kyle was just ten years old when he was diagnosed.
No zobaczcie. Co, ten, co to dziecko jest temu winne? To dziecko jest niewinne. Chodziło do szkoły, zdobywało wiedzę, kształciło się. A ktoś dla zysku postawił sobie maszt przy szkole i naraził te dzieciaki na totalne niebezpieczeństwo. Jak trzeba być sprzedajną szują, żeby po, po, pozwolić, żeby ktoś postawił tak śmiercionośne urządzenie, które zabija młode pokolenie. To prawda, to nie jest na, to jest w Ameryce się dzieje, ale zobaczcie, wyobraźcie sobie, co będzie się działo, gdy to będzie się działo w Polsce.
Czy kogoś to będzie interesowało, że ludzie padają? No na pewno nie. Bo nie wiem, czy wiecie, ale według głównego yy, jak to się nazywa? Główny Urząd Statystyczny poinformował, że w dwa tysiące osiemnastym roku zmarło ponad czterysta trzy tysiące osób. Zginęło w wypadkach to to, to tamto, a ile się urodziło? Z tego co wiadomo, to trzysta dwadzieścia parę tysięcy. A co to ma do, do rzeczy yy, ze śmiertelnością? Ono ma, że więcej ludzi odchodzi na tamten świat niż jest przyrost naturalny. No ale nie pozwólmy sobie zakonserwować takie śmiercionośne urządzenia w Polsce.
With kidney cancer in two thousand sixteen. Five months later, Kyle's friend and classmate, Mason Ferrulli, developed brain cancer.
fourteen hours to get the tumor out, and he had five weeks of inpatient rehabilitation. He had to learn to walk, talk, eat, everything all over again.
Two more kids at the school were diagnosed this year.
At what point are you saying, we ought to take a close look at the school here?
The moment that I found out that Mason had been diagnosed, it popped into my mind that something was not okay.
The moms believe the recent increase in cancer cases could be caused by radiation from radio frequency or R F waves coming from this cell tower located on the elementary school campus.
It is classified as a possible carcinogen. That tells us that there is some evidence out there. We're not naive to the fact that there could be other components out there, other environmental influences, but the bottom line that we feel in regards to this tower is it doesn't belong there if there's any indications that it's unsafe.
Right. You figure it's not worth the risk.
Absolutely.
The school district hired engineers to measure the exposure and concluded the tower met government and industry standards in all respects and posed no threat to student safety. The parents hired their own investigator, who found much higher R F levels than the district did, but still within government safety standards.
Sprint takes safety very seriously.
Sprint's Dharma Nordell says three tests have shown the cell tower is operating one hundred times below the federal limit.
Let me just ask you flat out. Does Sprint believe that tower could be causing cancer?
Absolutely not. It is not a safety concern to the community, but we do hear the community's concerns, so we're quickly working to relocate the tower.
Whenever you hear of cases of cancer in a child, obviously that itself is alarming. When there's several cases in one school, that's even more alarming.
C B S News medical contributor, oncologist David Agus, says the number of cases warrants further investigation, but he says people exposed to R F waves at normal levels have not been found to be at higher risk for developing cancer.
The way to study this is to look at the incidence of cancer in proximity to these towers. We have to look at epidemiologic data, but the data to date, both in adults and children, don't point to these causing cancer.
The American Cancer Society says there is very little evidence to support the idea that being near a cell tower might increase the risk of cancer, but it also says very few human studies have focused specifically on that risk.
Do you believe the oncologists who say cell towers can't cause cancer?
I believe that everybody wants to believe our government. Technology is what it is, and it's growing, and it's out of it's growing out of control.
Ferruli's son's cancer has returned, and he's now undergoing treatment. Prime's son Kyle is in remission, but he still undergoes scans every three months.
I've looked into his eyes, and I've looked at the fear that he has as a nine-year-old facing something, asking me, Mom, am I gonna die? It would push you to fight as well. It would push any parent to fight. I won't stop until it's done, until that thing is gone.
For C B S This Morning, Carter Evans, Ripon, California.
No jak wiecie, w Ameryce jak ktoś podnosi alarm, to wszystko dzieje się błyskawicznie. A u nas? To nie. Zobaczymy, co się u nas będzie działo. Zbyt grube pieniądze, zbyt duże łapówki poszły na to, żeby zrobić Polaków króliki doświadczalne. Będziemy potra- zostaniemy potraktowani jak warzywo. Warzywniak normalnie. Króliki doświadczalne, a im nas więcej padnie, tym na waspów będzie jeszcze lepiej. No ale to już pozostawiam dla Was dobrej opinii. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Pamiętaj o łapkach. Nieważne, czy to w dół, czy to w górę. W nosie to mam. Tyle w temacie. Nara.